Jedziemy sobie do domu. Terar. Och! Wow! A co my tu mamy? Bogata gmina. Asfalt wlali. Sobie jedziemy. Nowym asfalcikiem. A co tu? Co to tutaj jest? Tu nie ma asfaltu.
Tak.
Aha. Bo pewnie sąsiad nie zezwolił. To jest absurd drogowy. To się nadaje do internetów. Brak asfaltu, brak asfaltu, brak asfaltu i asfalt.
A ja chciałam do Pawła. Tata.
Hopla! I asfalt. No, śmieszne boki zrywać. Pozdrawiam sąsiada.